Ja stałem w kuchni, a nagle pojawił się Michał z kamerą i powiedział: mów, mów, opowiadaj.
Ja też zmienię pozycję, nie?
I ja opowiadałem o tym, jak spotkaliśmy się w tym miejscu, żeby nagrać nowy spot dla Ikei, o tym, jaką wielką przyjemnością było móc wrócić znowu do tych postaci i wprowadzić jakieś nowe postaci, o tym, że jest godzina czternasta piętnaście i za chwilkę zaczniemy przerwę obiadową. Wiele tematów było, o których chciałem opowiadać, ale nie mogłem, ponieważ mój telefon zaczął dzwonić i tak, słucham?
Obawiam się, zobaczyłem jakie to, jakie to odbija.
Mhm.
Myślę, że ja nie mogę w tym iść. Myślę, że muszę iść w tym, w tym gorszym niestety, ale, no ale też jest K, K, hełm, ten drugi, wiesz.
Okej. Karol, tak? Bo ty nie masz przy sobie tego mate sprayu.
Mam.
Coś widać, ale wiesz.
Nie no, proszę cię, co tu widać?
No zobaczysz w kamerze, co tu widać tak naprawdę.
Nie, jak wyschnie, to będzie bardziej matowy.
To się zrobi czarny.
Nie, no jest, wiesz, st- stąd widzę tylko coś ciemnego.
Pomyślałem dzisiaj, na to wpadłem, że tak powiem, żeby zrobić żart, że wiesz, za kanapą jestem normalnie, ale jak wychodzę na zewnątrz, to wiesz, to idę w tym kasku, kurwa, nie? I, i wiesz.
Spoko, nie, nie, nie bałbym się.
No to super. Mamy, mamy mumię.
A ludzie korzystają?
Dzień dobry. Nie? On mnie dusił tutaj, upadł i wtedy w tej kontrze też opuścił mnie.
Ja wstaję. Zbijamy grabę.
Nie, nie, ja już mam tego dosyć, naprawdę, ja potrzebuję wakacji. Ja muszę się zrelaksować.
Yy, Przyłożę sprawdź proszę, czy wystarczy tyle, czy chcemy więcej.
Eee, myślę, że znam jedną panią.
Wystarczy, wystarczy.
Specjalistka od A S R R S.
A S M R?
Tak, dokładnie, no dokładnie to właśnie taka technika, że siadasz, nie umiesz tego tekstu i potem jest ci głupio. Że musieli się zmęczyć. Popobiegać chwilę, nie? Żeby było realnie.
No, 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 oczywiście.
Zaraz ci powiem.
Wszystko okej. Zatkaj sobie noska. Mateusz, zatkaj noska.
Kurwa, jak mi ta ręka boli.
Mateusz, zatkaj noska!
Kamera.
Ja jeszcze nigdy z tego nie korzystałem, ale myślę, że po dzisiejszym seansie to, to nie mamy wyboru.
Dzwoń do niej.
Zobaczmy to. Niech Janek zaakceptuje.
No. Trochę się czekali.
Może mi się udało nie zagrać.
No ja myślę, że to jest chyba.
Tu róbmy dubla takiego jeszcze, wiesz, dziesięć przysiadów, dubel bezpieczeństwa, żebyś miał do montażu.
Stop.
No dobra, to co dalej? Wszystkie szerokie już mamy? Czy...
Nie, to teraz myślę, że robimy tamto i na slajderze ja się skradam przez mumię. To jest taki szeroki też.
Aha, ten, dobra.
Czyli przestawka? Bo mumia się wtedy...
No bo myślę, że szerokie najpierw lepiej, Karol, nie?
Tak, tak.
Lepiej ten szeroki zrobić. To teraz jest, Mateusz, moment taki, więc tam stoisz, a ja się tu będę powoli skradał. Tak, to będzie jedno ujęcie, a potem na tym samym ujęciu ja już zniknę i ty, ty podniesiesz głowę, w sensie jakby z książki podniesiesz głowę i odwrócisz się. A potem jakbyś widział, że tam nikogo nie ma, mimo że nie widzisz, odwracasz się z powrotem do kamery, kiwasz głową, znaczy ramionami wzruszasz, nie? Dobra.
I akcja.
Głowa, spojrzenie do kamery i ramiona. Dobra. Ja myślę, że spoko. Skreślamy. Skreślamy ujęcie. To znaczy nie skreślamy, bo mi żal. Bo nie zeskanowałem tym razem storyboardów, a są to oryginały, więc mi żal. Nie mamy ołówka, mamy tylko długopis, więc nie chcę kreślić, dlatego daję tylko kropki. <clears throat> No i tak. To nie chodzi o to, żebyś ty mnie faktycznie ciągnął, tylko żebyśmy się wspólnie jakby przewalili na podłogę, kurwa.
O, to tak
Więc yy, to może być nieporadne, bo to yy, Karol będzie jakby z ręki kręcił, więc, więc trochę zamarkuje, w sensie zamaskuje to nasze, ale wiesz, tak musimy to zrobić.
Mhm. No dobra, no to próbujmy, bo...
Zająckuję.
Ty, ty żadnych dźwięków nie wydawaj, dobra?
Ja sobie w podglądzie zobaczę tę próbę.
Bo wiesz, dźwięki mumii to my dodamy, w sensie jakieś...
To będzie ujęcie.
Wiesz, to dodamy później, nie?
Akcja.
Dobra, ja mam złą wiadomość.
No.
Okulary.
O! No to...
O.
Racja. A jak wyszło?
Ale być może...
Lepsze to niż noszenie kawy reżyserowi.
Akcja.
No i chuj.
Stop!
Trzymałem, ale tak ją po- pociągnąłeś, że...
Stop.
Proszę wpisać do raportu Filipa,
Czy co, od razu po prostu? Odwróćmy od razu.
Tak, chyba tak, chyba będzie dobrze.
że źle trzymał poduszki. Dobra, zaryzykujmy. Będzie fajnie. No.
Akcja.
Pięknie.
Ej, biedny łokieć. Widziałem, jak po prostu...
No, to jest.
Nie udawaj, Mateusz, nie udawaj.
Nie, ale naprawdę, aż, aż usłyszałem to.
No dawaj, że widziałem.
Nie udajesz.
Czy czuję się dobrze w roli mumii? Oczywiście, czuję się świetnie. Jest mi bardzo cieplutko, leżę sobie na kanapie z Ikei, którą reklamujemy. Jest bardzo wygodna, chipsy są smaczne, ekipa jest czadowa, są drzewa dookoła, jest fajny dym, nie kłuje w gardło, ty masz fajny zegarek, także jest naprawdę chillowo.
Moje skradanie ma skradanie mamy, mamy... Jak wyglądał casting na, ro na rolę mumii?
Jak wyglądał casting, już ci opowiadam, słuchaj.
Detal na to na to łóżko, mamy detal na, na rękę.
Y, y, najpierw był casting na, na najlepsze mruczenie. Rywalizowałem z trzema kotami domowymi, jeden od Karola, jeden od Janka.
Sliderem.
Wygrałem to, no i potem to już, to już była sława po prostu, no.
Wiesz, no nie musi być długo.
Kto mógł lepiej zagrać trupa ode mnie?
Ale już chcesz... Dobra, dobra, to, to my się tu będziemy tego i w pewnym momencie spróbujemy się zamienić.
Ale... Przy, przy, okej, ale nie podnosicie się, tylko...
Nie, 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 nie.
Dobra. No to lećmy na żywioł. Uwaga i akcja.
Stop, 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 stop. Bo tak czy owak kilka uwag jakby.
Stop.
Mateusz, przede wszystkim ty musisz być chyba troszkę bardziej aktywny.
Akcja.
Stop.
Bolało ci, Janek, coś?
Co? Czy bolało?
No.
Nie, nie.
Mumia ma takie właśnie metalo, takie bardziej trochę Michael Jackson, ale nie do końca.
Ja myślę, że po prostu on nogi musi trochę bardziej uruchomić.
Każdy rok to łamanie kości.
Tak.
Tu może tą głowę, głowę jakby troszkę bardziej ruszać, nie? Do ciebie.
A tylko właśnie chciałem, wiesz, ewentualnie tutaj, wiesz, włączyć ten, wkleić ten, ten wir wysysania duszy, więc...
W tym miejscu, dobra, to rozumiem, to to się sklei.
Więc akurat, wiesz...
Janek, czyli to jest moment, jak ja...
Masz taki, wiesz, wyskok superbohatera po prostu, nie?
Mhm. Może to...
Tylko tak, wiesz, że jakby na raz, w sensie, nie? Że jest tutaj, tutaj mamy na bliskim, jak ty tam podejmujesz decyzję i tutaj po prostu jest jump. Tylko żebyś tam nas nie, nie wpadł.
Kogo kopłem?
Mnie!
Akcja. Jeszcze raz. I akcja. Dobra, stop.
Kreślu, kreślu, mazu, mazu.
To było super. No to teraz mamy jeszcze tak. Jakby przenosimy się na, albo za kanapę, albo na drugą stronę.
Oni się za kanapą chowają i gadają.
Tak.
To kucnijcie chłopaki tak jak będziecie.
Do siebie. Ja ci już, ja ci już pokazuję. Najpierw Marek jest po prostu w ten sposób, a ja jestem mniej więcej tak samo, tylko naprzeciwko niego, nie? I, i tyle, a potem po prostu zamieniamy się miejscami i kręcimy praktycznie to samo.
Anka, błagam cię, co ja mam teraz zrobić?
Przede wszystkim dlaczego wchodziłeś do pokoju gościnnego? Jak wyjeżdżałem, drzwi były zamknięte i zabezpieczone.
No właśnie nie wchodziłem tam, wyłamał drzwi.
Oj, to niedobrze. To znaczy, że klątwa przestała działać. Klątwa? Jaka klątwa?
Ja jestem gotowy.
Dobra, to jedziemy.
Skarbie, mówiłem ci cztery razy, żebyś nie dzwonił, bo możesz rozlegać czasu i będę musiała tu siedzieć kolejny tydzień.
Twoja durna mumia się uwolniła.
Ona nie jest durna, to jest poważny faraon, Tomek. Faraon Tomek?
Zamknij się.
To kogo to było?
Do Szymona. Aha, no czekaj, bo tu ta karta.
Jeszcze raz, przepraszam. No, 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 no.
Zawsze człowiek na kominek, nie? Jak się zaczyna sprawować.
No i dałeś się.
Nie.
Wariat.
Telefon ogromny.
Hmm.
Po, początek peron odjeżdżający, kurwa.
Nie no, w każdym ujęciu jest takie, że coś ci spadnie. Tak.
Dziadek z
Natomiast ty...
Kurwa.
Kurwa.
E, czy osoby przy podglądzie...
Uwaga.
Możecie, kurwa, to potem bym zerknął, bo nie wiem, czy ta poduszka była tak do kontynuacji, czy tak.
Czekaj, już patrz. Tak, o tak jak teraz jest.
Dobra, to róbmy.
I akcja.
O nie. Das ist eine Mumia!
Nine!
Ja!
Nine!
Ja! To to jest, tego jeszcze nie ma. To też mamy, tak? Jak mumia wchodzi, dobrze, mamy weszło.
Ja sprawdzałem też, że jednak trzymam.
No dobra. Spoko.
Nagramy to? Janek, czyli teraz co?
No, no, no. Teraz mamy tak. Mateusz będzie stał i czytał książkę teraz.
Bardzo ładnie. Jest to wybitnie głupie.
Co, Marek?
Bardzo ładnie, jest to wybitnie głupie, podoba mi się. Puść, Karol. Jest to strasznie durne, kurwa, że...
Ale kurwa ładnie to wygląda.
No bardzo ładnie, całość w ogóle bardzo ładnie wygląda, wszystko gra. Idźmy dalej.
Idźmy dalej?
No chyba tak, no.
Zróbmy dubla, szybki dubel.
Zróbmy dubla! Nie idźmy dalej, nie słuchajcie mnie.
Będziesz miał, wiesz, po prostu wejście, przedstawienie postaci.
Może maskę tak. I to jest...
Co się tu kurwa dzieje? Kwiotki, kaktusy, książeczka, rewelacja.
To będzie mocno.
Coś jeszcze?
Się nie dziwię, że te gwiazdy piosenkarze ćpają.
Chcesz to?
Autentycznie jakbyś, wiesz, wyobraź sobie, nie masz siły, nie? Po miesiącu. I dzisiaj wiesz, że wieczorem grasz koncert dwie godziny. I chuj, musisz być zajebiście energetyczny, nie?
A miałeś z boku.
Ale oni mają, wiesz, w trasę koncertową w budżet wpisane dragi.
<laughs> A my mamy kole.
To jest też... Mamy kole.
Kole zero, żeby nie przytyć. Od tego są ciastka. Nie, bo autentycznie mam teraz takie zrozumienie dlatego, nie? Bo teraz na przykład, wiesz, No tutaj po co pić kole, po co tego, ale to jest ten moment, nie? To jest ten, ten dubel, kurde. On jest pod koniec dnia, no chuj. I jakby na te dziesięć minut po prostu trzeba się obudzić, no.
No to nie, no to ja przed chwilą kawę zrobiłem, bo już czułem, że mój organizm mówi, no to co? Drzemka? Nie, nie. Tutaj kawka. No dobra.
Ja mam wrażenie, że czekaj, kurwa, nie wiem po której stronie kamery, nie?
Nie widzisz tego.
Po lewo, prawo.
Ja to zabiorę.
Ty byłeś prawo, lewo. Czyli jakby po tej stronie powinniście być.
Tu, tu?
Tak, tak. Tak, po czole go trochę czasem jakoś, wiesz. O, no, takie coś. O, to zajebiście wygląda. To co, możemy, możemy robić już.
O, to, to będzie fajnie wyglądać właśnie, jak ja ci będę...
No dobra, tylko, tylko wiesz, bo tego nie było za dużo w, w tam, więc po prostu...
Nie szkodzi.
No, słuchaj, do montażu, wiesz, możesz... Więc, więc zrób tak dwa razy albo trzy, ale wiesz, troszeczkę się też poszarpmy, wiesz, gdzie, gdzie tu pacasz rękami czy coś.
Oczywiście.
Dobra. <laughs> Jakie kurwa.
Mateusz, ta głowa, ta głowa perfekto. Janek, chodź zobacz, ale dopierdolił taki po prostu, wiesz.
Dobra.
Dobra, już idę.
Taki super ten...
Ja też teraz może zdążę.
Uśmiecha się.
Tak, to jest uśmiech, to jest... Może tu się da, wiesz. Wiesz, no będzie mógł... Maro trochę... Będzie miał roboty. Tu Mateusz, wiesz, musisz zadrżeć i ty go przerzucasz, zostając w tym miejscu.
A spróbuj, Marek, Marek, a spróbuj, czekaj, Mateusz, daj, pochyl głowę trochę do przodu. O tu, dobra. I w tej pozycji Marek go złap. Tu, o tu.
Drżyj.
Trochę wyżej Mateusz, cofnij się trochę do góry. Odchyl się cały, okej. Tak. To jest pozycja, w której masz go jakby wykańczać, nie? I akcja.
Końcówka super. To jest teraz sprawa taka, żebyś sekundkę dał na to yy, Mateuszowi, wiesz, żeby tutaj chwilkę jeszcze mnie podusił, wiesz, z dwie sekundy chociaż i dopiero się zjawiasz, wiesz, żeby to było, że trochę może podział na, na, na czynności zróbmy, dobra?
Mhm. Mhm. No.
Że się zjawiasz, ręka, czoło, tam tutaj faktycznie to jest dobre. Dopiero jak ci da w czoło, drugi raz w czoło, nie? Bo ci zabiera i ci dopiero przykłada medalion. To wtedy faktycznie zrób, że ci ręce się już spięły znowu. To jest fajne, że mnie puściłeś i, i opadasz, dobra?
Mhm.
Dobra.
I akcja.
No chyba spoko.
Moje oko.
Chyba spoko teraz było.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam. No, y, zobaczmy to, zobaczmy to.
Karol, nie? Zobacz, Marek.
Spoko jest. Akcja.
I, ho, ho, fa.
Dobra.
My powoli się podnosimy.
Dobra, to czyli tak, Mateusza mamy zgranego.
Mhm. Tak, Mateusz mamy zgranego, tak.
No Mateusz może już.
Dziękuję Mateuszowi, Mateusz się rozbiera.
Dzięki. Do noclegu już może jechać.
Pomóżmy Mateuszowi się rozebrać.
No, dzięki. Dobra, dobra, to tak.
Już? Dobra. Pomóc ci?
Trochę. Co za ulga.
Co się gapisz po
Tu jest niestety garaż.
No, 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 no to chuja mamy!